No dzień dobry. Już sierpień. Wiaderka z plonami. Stoją ogórki, cebula, borówki, cukinie, kapusty, kalarepy. Już czas zbiorów. Czas zbierania kuponów. Po długiej wiośnie, pracowitej wiośnie. Teraz zbieramy plony tego, to co żeśmy zrobili. Zobaczcie, jakie tu są teraz piękne kwiaty. Prawda, Tadzik? Ładne kwiatki. Ładne kwiatki z tych mieczyków. Wykopiemy jesienią i znowu będą piękne na przyszły rok. Tu dalie zaczynają ładnie kwitnąć. Takie pięknie zbudowane kwiatuszki. No na przyszły tydzień to tu będzie się działo. Jest super. Deszczyk popaduje z tygodnia na tydzień. Wody w stawach sporo. Rybki czują się dobrze. Kaczuszki, gąski też. Już nawet widziałem jastrzębia, który poluje. Tak pięknie kaczki chowały się pod wodą. No na pewno nie wszystkim się uda, ale żyją na wolności i są szczęśliwe. Na zimę jak skuje lód, na te parę dni złapię je wszystkie do jakiego pomieszczenia, ale tak cały czas będą na dworze, mają tam domek dla kaczek, także będą sobie tam żerować. Pszczółki już powoli przygotowuję do zimy. Bananowiec w końcu ma 4 liście. Nie lubi strasznie wiatru. Co wiatr, to te liście mu otrzepie. Muszę go posadzić na przyszły rok gdzieś w zupełnym zaciszu, bo tak to nic z tego nie będzie. A już bananów na pewno. Grządki kwitną. Fajnie. Zlało znowu. Przedwczoraj też padało. Pierwsze prawdziwki już zebrane.
Tu tylko parę kwiatków na razie i skalniaczki, bo za chwilę przyjedzie ekipa stawiać taras. To wszystko by się porujnowało. Jak już będzie taras i płotek myśliwski, to wtedy obsadzimy do końca. A grządki wyglądają tak. Nie będę robił zbliżenia, bo u mnie grządki mają wyglądać tak, jak przychodzę z daleka, z odległości paru metrów, kilkunastu metrów. Wtedy one mają przyciągać tym swoim widokiem, tymi swoimi kolorami, kwiatami, żeby tam zajść, żeby tam zobaczyć, bo one się chwalą, jak kwitną. Tak, pierwszy raz wypompowałem kompost, bo już sierpień dużo roślin przestało rosnąć i żeby weszły w dobrą kondycję na zimę, to w sierpniu zrobię pierwsze zasilanie kompostem, potem znowu wrzucę tam różnych odpadów z grządek, z domu i będę miał na październik drugą dawkę kompostu, zwłaszcza pod te rośliny, które są słabe, ale i pod te, które są mocne, bo piwonie kochają kompost, kochają gnojówkę. Co roku, żeby pięknie kwitły, to ta gnojóweczka musi być. I tak powoli myślę, że już teraz od tej pory, jak mam ten kompostownik płynny, taki akurat na starość wam powiem, bo nie ma siły go przerzucać, ładować na te taczki, wywozić, rozwozić. Włączam sobie pompę, rozkładam wąż i stoję i leję, tak jakbym podlewał grządki. Bez wysiłku. Tato mój tak mówił stale. Synek mówi, nie męcz się tak, mówi. Pierwsze dwa razy pomyśl i raz zrób. A nie dwa razy robisz, a nie myślisz. Proste, prawda? Ale cóż, człowiek dochodzi do tego dopiero po latach, kiedy sił brakuje, kiedy strzyka w plecach.
Kiedy tchu brakuje. No i czasu, bo chciałoby się zrobić wszystko i wszystko na raz. A tu nie ma czasu. Deszcz spadł, ciepło jest, trawa rośnie. Pierwsze trzeba trawnik skosić, bo już za tydzień nie da rady. Już i tak przez 4 dni taka urosła, że leży kubkami. Ja nigdy nie zbieram trawy, a ona coraz bardziej rośnie i rośnie. No i co, już nie starcza potem czasu na inne zajęcia, co tu mówić już o rybach czy o grzybobraniu. Za chwilę trzeba będzie tam chodzić. Także z czasem trzeba tą głowę włączać i robić wszystko z głową, żeby robić raz, a nie 3 razy to samo. O, i szczupak się rzucił. O, magnolię przyciąłem. Zostawiłem tu jednego kikuta. Aha, chyba było na sekator za grube. I coś tu widzę, że się dzieje. Magnolia zaczęła znowu rosnąć. Puszcza młode pędy. Pewnie pojawią się kwiaty. Ale zobaczcie, co tu się dzieje na tym kikucie. Burza gałęzi. No proszę, nie wiedziałem, że to może być też roślina żywopłotowa. Jeszcze jakie pędy urosną do zimy. Fajne by były na sadzonki, takie młodziutkie. No cóż, trzeba będzie uruchomić następny eksperyment. Bardzo ładnie odbija. No w tym roku wilgoci ma dosyć, bo obok w rowie woda, czego nie można było powiedzieć o poprzednich latach. Tak stoi woda. Widać, że się błyszczy. I rysy jeszcze tak wielkich nie było. No trzeba będzie się teraz przez 7 lat przyzwyczaić do tego, że woda jest i wszystko pięknie rośnie. Świerki już mnie przerosły, ale mają już, oj, żebym nie skłamał, ale 27 lat. Sam z jednej gałązeczki wyhodowałem 27 lat.
No masakra. Ile to czasu. Ale wyrosły piękne solitary. Piękne aleje. Niech sobie zdobią dalej. Szczęście, że nie chorują na tego przędziorka, z czego się bardzo cieszę. Tu znalazły swoje miejsce, swoje królestwo. Myślę, że już w tym roku nie będzie więcej żadnych naławnic i się z tym uporamy. No. Jarzębinka już czerwona. I tu kończymy, bo wołają na obiad i spacerek nagrywałem później. Ale co zrobisz? Nie było czasu. Wojna była z samochodem, bo się popsuł. I teraz doszedłem do wniosku, że samochód jest dobry, póki chodzi.